Dziewięć życiowych korzyści z czytania książek fikcyjnych. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. O ile na tym kanale rządzi literatura faktu, książki niefikcyjne, o tyle beletrystyka, książki fikcyjne również mogą dać wiele korzyści w życiu, w życiu poczciwym. I dzisiaj te korzyści wyeksplorujemy. Sprawdziłem parę artykułów, wybrałem dziewięć, które wydają mi się najciekawsze. Będę się tu też wspomagał cytatami, żeby te punkty były ciekawie o wyjaśnione. Pierwsza korzyść czytania fikcji beletrystyki to poprawa umiejętności rozwiązywania problemów. Okazuje się, że jeśli jest problem w książce, nasz mózg z automatu szuka rozwiązań, tak jakby nie możesz przestać nawet myśleć, co ty byś zrobił w danej sytuacji. To sprawia, że nasze umiejętności rozwiązywania problemów są eksplorowane w tym naszym czasie wolnym, w cudzysłowie, czasie, w którym czytamy książki fikcyjne. I w jednym z artykułów cytat z badań był taki, że dwóch badaczy z Washington University w Saint Louis przeskanowało mózgi czytelników beletrystyki i odkryło, że ich badani stworzyli intensywne, graficzne symulacje mentalne widoków, dźwięków, ruchów, smaków, które napotkali w narracji. Zasadniczo ich mózgi reagowały tak, jakby faktycznie przeżywały wydarzenia, o których czytały. Co oznacza, że czytając, tak jakby symulujesz te wydarzenia, które są w książce i to może pomóc nam lepiej rozwiązywać problemy. Drugi punkt. Zwiększa zrozumienie innych, współczucie i empatyczność, za czym idą lepsze relacje. I to jest dość ważny punkt, jeśli chodzi o te czytanie książ- książek beletrystycznych, bo będąc tak jakby znając motywy różnych bohaterów, sami w realnym życiu widzimy, jak bohaterowie naszych, naszych relacji, naszego życia mogą mieć różne motywy, mogą działać i robić rzeczy nie dlatego, że są durni czy robią nam na złość, tylko mają jakieś powody wewnętrzne, dla których to robią i właśnie czytanie beletrystyki często pomaga nam te, zrozumieć te motywy albo pomaga nam po prostu wyobrazić sobie nawet, jakie motywy mogą mieć ci ludzie, żeby robić rzeczy, które robią. I to jest bardzo ciekawy temat, bo pomaga to też w punkcie, który będzie później. Cytat, który znalazłem na ten temat też w artykule, że w szczególności te książki pomagają poprawić interakcje, w których próbujemy zrozumieć myśli i uczucia innych. Naukowcy nazywają tę zdolność mózgu do konstruowania mapy intencji innych ludzi. Narracje dają wyjątkową okazję do wykorzystywania tej zdolności, ponieważ identyfikujemy się z tęsknotami, frustracjami postaci, odgadujemy ich ukryte motywy, śledzimy ich spotkania z przyjaciółmi i wrogami, sąsiadami i kochankami. Dzięki temu mamy unikalną możliwość wejścia w inne osoby. Co za tym idzie w naszym realnym życiu, lepiej potrafimy rozumieć inne osoby, rozumieć relacje, rozumieć, dlaczego pewne rzeczy ktoś nam zrobił, czy ogólnie ktoś zrobił. Trzeci punkt, dość jasny, dość oczywisty i punkt, który czytanie, czy to książek fikcyjnych, czy niefikcyjnych, tak samo można powiedzieć, że rozwija. Chodzi o zwiększenie zasobu słów, zasobu słów, których używasz. I o ile widzisz, ja robię te filmy, wciąż popełniam wiele błędów językowych, często piszecie mi, co jest nie tak, że nie bierze się na tapetę, tylko się bierze na tapet, że nie włącza się, tylko włącza, bo mam włącznik, a nie włącznik. Te <laughs> rzeczy i tak są, albo tłuszczu i tłuszczów, o, to często mówicie, że wciąż wiele błędów popełniam, ale wyobraźcie sobie, ile bym błędów popełnił, gdybym nie czytał tyle, ile czytam. Oprócz tego, że czytanie sprawia, że mniej błędów robisz, popełniasz, o tyle też sprawia, że twój zasób słów jest większy, że czasem użyjesz słowa, które potrafi zaskoczyć towarzystwo. Czasem się to zdarza. Także jeśli jest twoja praca skupiona na mówieniu, na sprzedawaniu, na pisaniu, to czytanie oczywiście bardzo pomaga, zwiększając zasób słów i rozwijając też właśnie nasze umiejętności tak jakby mówienia zdaniami, które są piękne. Bo zwykle dobra beletrystyka, szczególnie klasyka literatury, no to są piękne zdania. Kolejny punkt. Odstresowuje czytanie. Ale co z tego, że odstresowuje? Wiele um, rozrywek, gdzie konsumujemy treści, odstresowuje, tak? Z tym, że czytanie beletrystyki odstresowuje najbardziej. I tu pokażę taki graf, który sobie też tu teraz otworzę, gdzie wychodzi na to, że czytanie przez sześć minut redukuje stres o sześćdziesiąt procent, zwalnia bicie serca, zmniejsza napięcie mięśni i zmienia trochę stan umysłu na ala medytacyjny, co jest bardzo ciekawe. A i też tutaj mamy porównanie do tego, jak właśnie czytanie beletrystyki redukuje stres w porównaniu do innych rozrywek. O sześćdziesiąt osiem procent bardziej redukuje stres niż słuchanie muzyki, o sto procent bardziej niż picie herbaty, o trzysta procent bardziej niż wyjście na spacer, o sześćset procent bardziej niż granie w grę. No tutaj nie da się nie zgodzić, bo często granie w grę bardziej nas wkurzy i zdenerwuje niż odstresuje, bo Czasem się wygrywa, <laughs> czasem się przegrywa. Tak to jest w tych grach. Jeszcze cytat. Wykazano, że czytanie wprowadza nasze mózgi w przyjemny stan przypominający trans, podobny do medytacji i przynosi takie same korzyści zdrowotne jak głęboki relaks i wewnętrzny spokój. Stali czytelnicy lepiej śpią, mają niższy poziom stresu, wyższą samoocenę, niższe wskaźniki depresji niż osoby, które nie czytają. Punkt piąty. Czytanie beletrystyki poprawia jakość snu, szczególnie gdy rezygnujemy z ekranów przed snem. I to jest taka nie bezpośrednia korzyść, ale trochę pośrednia korzyść, bo gdy czytasz książkę przed snem, to wychodzisz na tym lepiej, biorąc pod uwagę to, jak jakość snu, um, twoja, jaka, jaka jakość snu twoja będzie, niż gdybyś oglądał filmiki, oglądał telewizję, czy grał na komputerze przez um, niebieskie światło, które ekrany wydzielają, które zaburza nasz rytm dobowy, zaburza nasz sen, sprawia, że nasz sen jest po prostu gorszej jakości. To nie znaczy, to nie znaczy, że nie zaśniesz, to znaczy, że zaśniesz, ale jakość snu będzie niższa. Gdy czytasz, to automatycznie z ekranów nie korzystasz lub gdy korzystasz na przykład z czytników e-booków, tamten ekran jest taki, że symuluje papier w tych, teraz chyba w każdym, ale na pewno w tych lepszych, które mam nadzieję, że używasz. Wtedy czytasz na czytniku e-booków, to nie jesteś też narażony na to światło niebieskie, nie zaburza ci to snu, nie, nie pogarsza jakości snu. W ten sam sposób, w jakim czytanie na przykład na ekranie laptopa by ci pogarszało sen. Cytat na ten temat. Nie czytaj literatury faktu przed snem, co zachęca do projekcji w przyszłość i zaabsorbowania planowania. Czytaj fikcję, która angażuje wyobraźnię, wymaga uwagi obecnego stanu. Rekomendacje dla kompulsywnych czytelników literatury faktu obejmują Motherless Brooklyn i Stranger in a Strange Land. Nie znam tych rekomendacji, ale widzisz tutaj oprócz tych benefitów, które ogólnie czytanie daje przed snem, jeszcze wspomniał autor tego artykułu o tym, że literatura faktu przed snem nie jest najlepsza pod względem tego, że nas pobudza, zachęca do myślenia o naszym życiu, naszych problemach, podczas gdy wchodząc w literaturę nie faktu, w literaturę fikcyjną, em, jesteśmy w świecie innych ludzi, gdzie możemy się bardziej zestresować, odciąć od tego, co jest u nas. Em, escapizm, można powiedzieć, ucieczka, która przed snem może być dobra. Punkt szósty. Czytelnicy fikcji, nie fikcji zresztą również, mają większą szansę na kognitywny zjazd na starość. Czyli jeśli zależy Ci na tym, żeby być mentalnie zdrowym, mentalnie szybkim, gdy będziesz w starszym wieku, należy czytać fikcję i niefikcję, bo to sprawia, że nasz mózg lepiej działa, to sprawia, że jest mniejsza szansa, że nasz spadek kognitywny, pogorszenie kognitywne, że nasza jakość mózgu będzie lepsza. Cytat na ten temat jest taki. Wiemy, że wysłuchanie historii to świetny sposób na zapamiętanie informacji na dłuższą metę. A teraz istnieją również dowody na to, że czytelnicy doświadczają wolniejszej utraty pamięci w późniejszym życiu w porównaniu z osobami, które nie czytają. W szczególności czytelnicy w późniejszym okresie życia mają o trzydzieści dwa procent niższy wskaźnik upośledzenia umysłowego w porównaniu z ich rówieśnikami. Według badań opublikowanych w dwa tysiące pierwszym roku w czasopiśmie Proceedings of the National Academy of Sciences, osoby, które czytają więcej, wskazują mniejsze cechy choroby Alzheimera oprócz wolniejszego spadku pamięci. Zachowaj to w pamięci, gdy odkładasz książkę na rzecz innego typu, innego typu rozrywki wieczorem. Szczególnie gdy się już starzejesz, a zresztą my się wszyscy starzejemy. Już tacy młodzi jak dzisiaj nie będziemy nigdy. Punkt siódmy. Kreatywność. Fikcja jest nieprzewidywalna, co jest idealne dla rozwijania kreatywności. Tutaj mamy ten przykład nowych, tworzenia nowych połączeń. Kreatywność działa na różne sposoby i czytanie ma tą korzyść, że gdy mm, czytamy fikcję, nie, nie widzimy obrazów, tylko te obrazy same nam się w głowie tworzą. Także nawet jak mamy opis, gdzie um, wydawać by się mogło, że wszystko jest dokładnie wyjaśnione, jak coś wygląda, tak naprawdę i tak każdy z nas tworzy to trochę w głowie według własnych połączeń, e, według własnych doświadczeń, według własnej historii, co oczywiście wspomaga kreatywność. Sprawdźmy, jaki cytat wybrałem na ten temat. Właśnie ta nieprzewidywalność sprawia, że jest to idealne środowisko dla kreatywności. W badaniu opublikowanym w Creativity Research Journal poproszono uczniów o przeczytanie krótkiej fikcyjnej historii lub eseju non-fiction, a następnie zmierzono ich emocjonalną potrzebę pewności i stabilności. Naukowcy odkryli, że czytelnicy beletrystyki mieli mniejszą potrzebę zamknięcia poznawczego niż ci, którzy czytają literaturę faktu i dodali: odkrycia te sugerują, że czytanie literatury fikcyjnej może prowadzić do lepszych procedur przetwarzania informacji w ogóle, w tym dotyczących kreatywności. Numer osiem. Inkluzywność, tolerancja. Jak to się ma do fikcji? Okazuje się, że jeśli czytasz Harry'ego Pottera, to będziesz bardziej tolerancyjny. Jak to jest możliwe? Już Wam mówię. Historie otwierające umysł. Badanie mówi, że czytanie Harry'ego Pottera może sprawić, że staniemy się bardziej inkluzywni, tolerancyjni i otwarci. Badanie opublikowane w Journal of Applied Social Psychology sprawdzało, czy powieści o Harrym Potterze można wykorzystać jako narzędzie do poprawy postaw wobec stygmatyzowanych grup.
Po trzech eksperymentach, w których uczniowie czytali fragmenty książek o dyskryminacji, uczniowie wykazali zmianę nastawienia na wszystko, od imigrantów po studentów gejów. Badanie informuje, że naukowcy przypisali książkom poprawę zdolności czytelników do przyjmowania perspektywy grup zmarginalizowanych. Twierdzi również, że małe dziecię, dzieci z pomocą nauczyciela były w stanie zrozumieć, że częste wspieranie przez Harry'ego szlam było alegorią bigoterii, fanatyzmu w prawdziwym społeczeństwie. Jak widać, nawet takie korzyści możesz zauważyć, czytając fikcję. Po prostu większą tolerancję, czy mniejszy, mniejszy fanatyzm w stosunku do grup, szczególnie gdy czytamy to jako dzieci na przykład. Harry Potter przecież nie mówi bezpośrednio o tolerancji, tylko raczej jest tam temat szlam, jest tam temat tych mieszanej rasy czarodziejów, których niektórzy nienawidzą. I tak jakby nawet czytając to, przekładasz to na mm, tolerancję, jak widać, i imigrancką, czyli rasową, i też e, tolerancję seksualną innych. Ciekawe, bardzo ciekawe. Dziewięć. Ostatni punkt, ostatni punkt, ostatni punkt, który, ostatni punkt, który dzisiaj omówię. Zrozumienie konceptu podróży bohatera, internalizacja struktury historii. I to jest punkt, który sam wymyśliłem, którego nie ma w artykule, bo jak dla mnie jednym z ogromnych korzyści czytania właśnie fikcji to ciągłe przechodzenie tej podróży bohatera, to ciągłe oglądanie tej struktury w różnych historiach i taka pewna zabawa w próbie odnalezienia tej historii, odnalezienia tego, co pokonał bohater, odnalezienia tego punktu kulminacyjnego. Tak jakby większość historii fikcyjnych jest stworzona na tej podstawie, dlatego one tak na nas oddziałują. Już przecież przy ogniu, gdy nasi przodkowie siedzieli przed jaskinią, opowiadali historię. Po prostu jesteśmy stworzeni do słuchania historii, do opowiadania, do opowiadania historii. I gdy interesujesz się, podobnie jak ja, być może Josephem Campbellem, tą strukturą podróży bohatera i tym mitem, można powiedzieć, który powtarzamy ciągle, tak właśnie czytając fikcję, często sobie to obserwujesz, a obserwując to, internalizujesz tą strukturę, a internalizując tą strukturę, często zobaczysz w swoim życiu, jak czasem jesteś w pewnym momencie. I w moim, moim przypadku, moim zdaniem to pomaga, takie zrozumienie em, tego, że czasem to wezwanie do przygody, które na przykład odrzucamy, czasem ten kryzys, czy ta ciemna noc duszy, po której Wychodzi słońce ponownie, ale za to ta ciemna noc duszy jest bardzo ciemna. Czasem zrozumienie, że jesteśmy na takim etapie, może dać nam tą małą energię, dać nam to, tą odrobinę kopa, żeby to przetrwać. I tutaj jest ogromna moc książek fikcyjnych, bo one tak jakby mają to w sobie. Szczególnie ciągle polecam taką literaturę faktycznie klasyczną, tą literaturę, która się sprawdziła przez dziesięciolecia, bo wtedy raczej się nie zawiedziesz. Raczej ta literatura, która przetrwała próbę czasu, ona ma w sobie to coś, ma tą esencję i tutaj warto szukać właśnie tych historii. Dziesiąty punkt, który wymyśliłem w tym momencie, to często dzięki tej właśnie literaturze, literaturze fikcyjnej możemy poznać nowe pomysły, możemy się zainspirować, możemy znaleźć nowe miejsca, które chcielibyśmy zwiedzić, możemy znaleźć nowe rzeczy, które chcielibyśmy robić. Tak naprawdę często fikcja jest kopalnią inspiracji dla naszych przyszłych działań. Jest kopalnią też pomysłów na to, jak nasze życie możemy w którąś stronę popchnąć lub co, czym byśmy się bardziej chcieli zainteresować lub nawet gdzie byśmy chcieli pojechać. Wiesz, jak czytałem Hrabiego Monte Cristo na przykład, to bardzo mnie ta książka zainspirowała nawet do tego, żeby pomyśleć o takiej wycieczce śladami hrabiego Monte Cristo. Także to jest taka wartość, o której nawet nie myślisz, sięgając po książkę. Teraz czytam Steinbecka, Podróże z Wolej, Wolejem, jak on to się nazywał? Nieważne, jakiś tam, wyświetlę ten tytuł. I e, tu po raz kolejny Steinbeck nas bierze w podróż po Ameryce. Czyż to nie jest wspaniałe i czyż nie chcesz później sam pojechać po Ameryce i taką podróż przeżyć? Wiesz, wielu, wiele książek inspiruje. Gdy cierpienia młodego Wertera wyszły, ludzie popełniali samobójstwa w żółtych swetrach, tak jak Werter. I e, jak widać, literatura ma potężną moc fikcyjna do zmiany na lepsze, do gorsze lub na gorsze, do zainspirowania nas do wielkich czynów i do małych czynów. Także pamiętaj, że zawsze, tak sięgając po taką wielką książkę, może to być moment przełomowy, może to być moment, który otworzy Ci oczy na to, co chcesz robić, kim chcesz być, gdzie chcesz pojechać, gdzie chcesz żyć. I to jest taka korzyść, o której nie mówią artykuły, ale która z pewnością jest. Dlatego książki fikcyjne też są przydatne w życiu. Oprócz tych dziesięciu korzyści, pamiętaj, że najczęściej autorzy tych książek wplatają jakieś swoje doświadczenia, wplatają jakąś swoją wiedzę w te rzeczy, którą ty możesz przejąć i zastosować lub zinternalizować nawet na jakimś poziomie podświadomym. I nawet nie wiesz kiedy, być może z rękawa tą wiedzę wyciągniesz i ci się przyda. Moim zdaniem książki fikcyjne mają ogromną wartość. I pochodzi to od gościa, który czytał głównie książki niefikcyjne. Dopiero z dwa lata temu zacząłem czytać więcej fikcji i bardzo mi to służy. Służy też to temu kanałowi i będę, tak jak mówiłem wcześniej, trochę tej fikcji czytał więcej. Oczywiście książki niefikcyjne wciąż są na mojej półce, wciąż to jest większość w zasadzie tego, co czytam, ale książki fikcyjne, ta literatura, najczęściej ta właśnie klasyka, to jest coś, co jest też cały czas gdzieś z tyłu głowy i jest to coś, co eksploruję, bo ma wartość nie tylko rozrywkową, ale też właśnie życiową, o której dzisiaj wspomnieliśmy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku recenzji w weekend i w kolejnym odcinku vloga w tygodniu. Do zobaczenia. Cześć.